Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, mamy niedzielę i dzisiaj będzie niedziela inna niż zawsze. Co prawda teraz jesteśmy na markecie w Walencji, ale to nie będzie część tego odcinka. Market widzieliście wiele razy. Mamy naszych przyjaciół tutaj na Filipinach, którzy są razem z nami. I pierwsze zabraliśmy ich na market, ale teraz jedziemy w bardzo fajne turystyczne miejsca, które musicie zobaczyć. Także zaczynajmy odcinek. Zacznijmy, słuchajcie, od początku. Dlaczego w ogóle dzisiaj jesteśmy, dlaczego jesteśmy na wycieczce? Bo są dwa powody do tego. Pierwszy to jest to, że nasze dobre przyjaciółki z Polski przyleciały na Filipiny i są w odwiedzinach właśnie u nas w Dumaguete, więc trzeba im coś tutaj pokazać, trzeba się gdzieś przejechać. A drugie jest niedziela i jest oficjalnie ogłoszony brownout, czyli brak prądu ze względu na prace konserwacyjne. Przeważnie tego typu rzeczy są zawsze ogłaszane w niedzielę i dzisiaj od godziny szóstej rano do teoretycznie szóstej po południu w Walencji, Dumaguete i wszystkich okolicznych wioskach nie ma prądu przez cały dzień. Dlatego większość ludzi, większość Filipińczyków, obcokrajowców, którzy nie mają generatorów, nie mają jakichś tam zasilań własnych solarowych na przykład, wyjeżdżają w różnego rodzaju miejsca, żeby się właśnie ochłodzić, wykąpać, do resortu, do restauracji, do innych miejsc. Więc my, pomimo tego, że są nasi, nasi przyjaciele, no to musimy jeszcze gdzieś pojechać. I okazuje się, że to nie jest całkiem taka dobra opcja, bo wiąże się to z tym brownoutem, z brakiem prądu i jest bardzo dużo ludzi wszędzie. Ale słuchajcie, byliśmy już na markecie, bardzo dużo ludzi, zjedliśmy, nie było żadnego problemu. Teraz jesteśmy w Pulangbaton Falls, czyli na wodospadach Pulangbaton w Walencji. I się okazuje, że jest bardzo dużo ludzi. Naprawdę pierwszy raz tutaj jestem i jest tak ogromna liczba osób. Zresztą zaraz wam wszystko pokażę. My właśnie wchodzimy do środka, tylko kupimy sobie bilety i zaczynamy. Zobaczycie, jak te Pulangbaton Falls wodospady wyglądają. Tak, tak, już idę. O, co to jest? Okej. Tata też. Dobra. Dziękuję. Słuchajcie, Pulangbaton Falls to są najlepsze wodospady, jeżeli chcecie podjechać samochodem i po prostu wejść sobie i daleko nie iść na nogach. To jest jedyna najlepsza opcja. To jest kompleks wodospadów, to zostało po części, no inaczej, na podstawie głównego wodospadu, który jest oczywiście naturalny, Pulangbaton Falls, zostało dobudowane całe takie centrum, jakby można było powiedzieć, naokoło tego. Z kawiarniami, z dodatkowymi basenami, gdzie ta woda morska po prostu spływa, a oprócz tego obok tutaj rzeka płynie. Na razie jesteśmy, słuchajcie, na drugim, na, na pierwszym najbliższym parkingu, tamten musieliśmy zaparkować kawałek dalej, bo tak jak mówię, pierwszy raz tutaj jestem, że jest tak dużo osób. Normalnie w tygodniu, gdybyście przyjechali sobie tutaj, na przykład poniedziałek, wtorek, środa, bardzo możliwe, że będziecie jedną z paru osób, która w ogóle tutaj będzie na całym tym ośrodku. Ale że jest niedziela i że jest brownout, no to widzicie, co tu się dzieje. Życie tętni. Nie wiem, czy w ogóle będzie jakaś opcja, żeby sobie stolik znaleźć jakiś wolny.
i, i siąść. No, ale tam już jest jeden wodospad, ten główny, a my chcemy się wykąpać w tej zimnej wodzie tutaj po prawej. Najpierw pokażę wam wodospad. Chodźcie, chodźcie. Bardzo dużo ludzi. Trochę nawet obcokrajowców widzę. Ale zobaczcie sobie ten główny wodospad. Pulangbato Falls. Wygląda tak. Naprawdę fajne miejsce. Tam też się można kąpać, ale tam jest po prostu niewygodnie, bo ta woda jest nie dość, że brudna, tylko po prostu nie widać dna w ogóle, chodzi się po kamieniach i tam nie jest jakoś za bardzo głęboko. Ale po prawej stronie, tutaj widzicie, zrobiła, została zrobiona taka tama i tutaj jest taki jakby basen wybudowany, gdzie też bardzo zimna woda górska spływa, tylko tak jakby po lewej, po prawej stronie. No jest oczywiście super mostek. Przejdziemy się na drugą stronę, to wam pokażę. Ale jest chwiejący się. Jest klimat. Naprawdę jest klimat. Ło. Jest klimat. Czekam na wasze komentarze. Słuchajcie, dajcie mi znać, co myślicie na temat tego miejsca. Bo, tak jak mówię, to jest obowiązkowe miejsce, jak będziecie tutaj w okolicach Dumaguete, można wynająć sobie skuter. To jest jakieś dwanaście trzynaście kilometrów od Dumaguete. Dojechać. Tricyklem by było ciężko, bo byłoby drogo i długo, bo to się jedzie prawie cały czas pod górę. No. No i ludzie się tutaj bawią, siedzą, odpoczywają. Wejściówka tutaj kosztuje bodajże sto peso za osobę. I to jest nielimitowany czas oczywiście. Dobra, wracajmy do dziewczyn, bo tak naprawdę to jest początek dopiero dzisiaj naszej przygody po miejscach popularnych w okolicy. Na pewno nie pojedziemy dzisiaj na gorące źródła. Gorące źródła wam pokażę kiedyś osobno, bo po prostu dzisiaj jest za gorąco i nie ma sensu na nie jechać. A pojedziemy w inne miejsca widokowe, które dziewczyny chcą zobaczyć. Ja już wracam do dziewczyn. Jeszcze się tylko przejdę po tym moście razem z wami. Poczujecie ten klimat. I idziemy szukać jakiegoś miejsca, żeby sobie siąść. Chociaż mam nadzieję, że dziewczyny już coś znalazły. Będzie do nas dużo lepiej. No i słuchajcie, jesteśmy już w wodzie. Naprawdę niesamowite uczucie. Woda jest bardzo, bardzo zimna, aż ciężko tutaj wejść do wody. Nie wiem, ile ma stopni, oczywiście na polskie warunki to ta woda jest bardzo ciepła, ale jak na filipińskie to jest po prostu tak, jakby była z lodem. A, jakieś dzieciaki tutaj mi skaczą cały czas i nie jestem w stanie nagrywać, bo to akurat GoPro nie jest wodoodporna. Ale później jak wyjdziemy, to resztę wam opowiem, bo tutaj naprawdę ciężko się nagrywa. Osobiście polecam to miejsce, jak będziecie tylko i wyłącznie w okolicach Dumaguete.
Emi, jak tam? Fajnie?
Nie.
Nie? Śpiąca?
Nie.
Emilia już zmęczona po pływaniu. Właśnie się przebraliśmy, wysuszyliśmy, ale jest ogólnie tak gorąco, że włosy, skóra w zasadzie wymyka, wy-, wysycha w ciągu dosłownie kilku sekund po wyjściu z wody. Kolejny punkt naszej dzisiejszej wycieczki to jest Tierra Alta. Tierra Alta to jest taka restauracja położona na szczycie góry nad Dumaguete. To jest też takie miejsce, gdzie możecie sobie prywatną działkę wykupić i wybudować swój dom. Te działki, o tych działkach później opowiem. Na razie sobie zobaczcie, jak tutaj po prostu to wszystko wygląda za nami. Restauracja jest taka, zrobiona taka trochę na chyba grecki styl, tak mi się wydaje. Pokażę wam, jak tam wygląda w środku. E, tutaj bardzo często odbywają się różnego rodzaju duże, takie huczne wesela, bo tu jest kompleks basenów, em, fajna restauracja, widok oczywiście niesamowity z restauracji, który też wam pokażę. Tam jest taki zwany też, em, skywalk, to się chyba nazywa tak po angielsku. To jest tak, że możecie po takim szkle przejść jakby naokoło nad taką przepaścią. To też wam pokażę. Ogólnie, no dobra, myślałem, że tutaj będzie widać widok, y, będzie jakiś fajny widok na Dumaguete, bo Dumaguete się znajduje tutaj za tymi drzewami, a tutaj jest całe to jeszcze osiedle ogrodzone. Ogólnie działki tutaj są troszeczkę droższe niż wszędzie indziej naokoło, bo teoretycznie czujecie się, jakbyście byli na takim strzeżonym, dużym, prywatnym osiedlu, gdzie każdy kupuje sobie działkę i później sobie tam buduje dom. Ale my teraz idziemy do środka, zobaczymy. Hello, sir. Yeah. Tutaj jest główna sala. No taka sala, może... Poczekaj. No dobra. To czekaj. No, to wrzucaj tutaj. Okej. No, to Krystyna już idzie tam do restauracji, a ja się tutaj z wami jeszcze przejdę, pokażę wam, bo to jest naprawdę niesamowite miejsce. Restaurac-, restauracja i całe to takie jakby Function Hall, tak to się nazywa, czyli ciężko to nazwać sala funkcjonalna? Nie wiem, jak to jest po polsku. Nie wiem, jak to jest po polsku, ale przejdę się z wami i pokażę wam kompleks basenów. No ogólnie, o, teraz możecie zobaczyć tak naprawdę ten widok. Tam za nami widzicie już wyspę Siquijor, znaczy tam na samym końcu. E, poniżej tutaj, to między tymi drzewami, to wszystko to jest Dumaguete. No my jesteśmy praktycznie na szczycie góry. No tutaj może ten pagórek jest jeszcze troszeczkę jeszcze większy od nas. Tutaj ogólnie latarnia zrobiona, gdzie też można wejść, słuchajcie, na górę i sobie zobaczyć stamtąd widok, więc stamtąd widok jest niesamowity. W sumie może bym się wybrał tam i wam pokazał. Tak, przejdziemy się tam, pokażę wam tam. Ale tutaj, co to jest najciekawsze, to słuchajcie, kompleks basenów. Tylko z tymi basenami to też jest taka ciekawa historia. O, dzisiaj akurat jakieś osoby są, ale ogólnie tutaj naprawdę prawie nikogo nigdy nie ma na tych basenach. Bo jeżeli jest słonecznie, to po prostu jest zbyt gorąco, a te ba- baseny są na otwartej, na otwartym słońcu i naprawdę jest mega gorąco. Filipińczycy nie lubią tak w słońcu się kąpać. Obcokrajowcy może już bardziej częściej, ale ogólnie no to nie są jakieś popularne te baseny. Nie wiem nawet, ile kosztuje tutaj wejście, żeby pływać w tych basenach, ale widzicie, jak to wygląda. O, tutaj, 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 wszystko naokoło. Ogromne baseny. Ja tutaj kiedyś byłem i dronem nagrywałem nawet. <clears throat> No ale dzisiaj już nie mam drona. Muszę kupić niestety nowego. No. I tak wyglądają te kompleksy basenowe. Także e, jakbyście byli w Dumaguete, kolejne miejsce Tierra Alta Resort. Albo nawet nie wiem, czy to jest resort. Znaczy pokoje ogólnie też tutaj można wynająć. I tutaj mamy jeszcze widok taki. Tam w dolinie płynie rzeka, a my przyjechaliśmy stamtąd. Tam jeszcze byliśmy kawał drogi dalej na tych wodospadach. I wracaliśmy po prostu tą drogą i później do góry. A tam ma widok na restaurację. Dobra, to przejdziemy się tam i może w sumie jeszcze wejdziemy sobie, wejdziemy sobie, słuchajcie, na górę, żeby wam pokazać, jaki jest widok stamtąd. Fajnie by było, nie? No i tutaj jest restauracja, taki mały ten skywalk zrobiony nad przepaścią, co się idzie po szybach. No takie miejsce naprawdę, gdzie warto zabrać osoby, które są pierwszy raz na Filipinach, żeby zobaczyły, jak te Filipiny z lotu ptaka wyglądają. Tak to można chyba powiedzieć. Dobra, chodźmy na górę. Bardzo często tutaj, słuchajcie, z turystami przyjeżdżam, znaczy z turystami albo z moimi znajomymi, żeby sobie zobaczyli, jak to miejsce właśnie wygląda. Bo ogólnie to jest dosyć bardziej popularne. No i teraz trzeba się wspinać na górę.
Ale chyba poczekam trochę, bo zanim ta kobieta wyjdzie, to, to podejrzewam, że ja już bym wszedł z pięć razy. Także zobaczcie sobie, jak wygląda restauracja. I tutaj widoczek. To jest właśnie Negros Oriental. Także zapraszamy do Dumaguete, jak będziecie tutaj w okolicy. Trochę to trwało, ale już jestem, słuchajcie, na górze. No i teraz to jest dopiero widok. Tutaj cały ten kompleks restauracji, sali funkcjonalnej na wesela, na inne rzeczy. Cały ten widok w dół. No i widok na Dumaguete. Tutaj, słuchajcie, to co widzicie przed nami, to jest tam, to jest całe miasto Dumaguete. Nawet widać tam w oddali prom, który płynie na Siquijor i tamta wyspa cała, to jest oczywiście Siquijor. A tutaj są tereny Tierra Alta i tutaj pewnie są te działki, które można sobie kupić. Podejrzewam, że z gotowym domem, albo można sobie kupić działkę i też swój dom jakiś tam marzeń wybudować. Działki są małe, bo przeważnie chyba od dwustu do czterystu metrów kwadratowych. Ktoś już je po prostu jakby podzielił, przygotował, ogrodził teren, wyrównał mniej więcej, wyczyścił i wy po prostu już kupujecie takie działki. Teraz nawet widać, kto się gdzie tutaj buduje. Bo ogólnie fajne chaty powstają tutaj. Podobają mi się, bo są takie nowoczesne. To, co naprawdę mi się najbardziej tutaj podoba. Nie są takie już stare, na szybko robione i po taniości, tylko naprawdę takie przeszklone, jak na przykład widać ten dom, czy tamten dom. Dużo bardziej przeszklone i, i, no, i naprawdę fajnie wyglądające. Ciekaw jestem, ile kosztuje dom, koszt te wybudowania takiego domu. No podejrzewam, że no z pięć, siedem milionów przynajmniej. Tak strzelam. Ale my ogólnie jesteśmy teraz na etapie właśnie szukania jakiegoś innego konstruktora, który by wybudował od A do Z na, dla nas budynek, więc będę coś więcej wiedział na ten temat w przyszłości i dam wam na pewno znać, bo najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu będę już miał jakieś, jakieś konkretne spotkania. No a tutaj to oczywiście kompleks basenowy, który tutaj widzicie. I tam kolejne jeszcze domy, które zostały wybudowane. To są wszystko oczywiście prywatne domy. I to jest miejsce, gdzie naprawdę jest cisza, spokój i nie słychać kogutów, <laughs> co jest najważniejsze. No i drogi oczywiście przygotowane. Także Tierra Alta, Dumaguete, widzicie, jak wygląda. Dobra, a ja się teraz, słuchajcie, zbieram do restauracji, bo tam już Chrissy na mnie czeka. No, schody tak zrobione na sztukę. Ale super miejsce. I jeszcze zanim wejdę do dziewczyn i zamówię sobie soczek, to słuchajcie, e, chciałbym przejść sobie tutaj po tym miejscu, żeby wam pokazać, jak wygląda ten skywalk. To się tak chyba nazywa, no. Taki malutki, zrobiony po taniości, ale zawsze to coś jest. Tylko oczywiście wszyscy sobie robią zdjęcia. No.
Dobra, idziemy. No, czy to jest takie straszne? Raczej nie. Widoczek super. To jest zresztą droga, którą przyjechaliśmy z wodospadów. Ta główna droga. Tutaj akurat jakoś wysoko nie ma, ale gdyby ktoś spadł, no to zleciałby na sam dół, na pewno. No ciekawe, takie małe. A tutaj w środku restauracja. Zobaczmy, co dziewczyny zamówiły, bo już pewnie coś na pewno zamówiły. Pewnie jakieś lody albo coś do picia. Jesteśmy już w środku restauracji, ale chciałbym wam pokazać, jakie tutaj pokoje w ogóle mają, bo tutaj też jest taki hotel, tylko że oni podobno mają bardzo mało tych pokoi, chyba z pięć czy sześć tylko, no bo oni są bardziej przygotowani na to, że tak jak mówię, jak tutaj są jakieś eventy robione, to oni organizują, no i oczywiście tam młoda para może sobie pokój do tego wziąć, chyba gratis ma, nie wiem ile to kosztuje jako, jako, jako organizacja wesela, ale pokoje ogólnie są bardzo tanie, no pięć tysięcy peso, słuchajcie, za cztery tysiące osiemset peso za family room, to nie jest dużo, a najtańszy deluxe room to jest dwa tysiące siedemset, czy jakieś, no widzicie zresztą na ekranie ile to jest. I pokoje wyglądają spoko. One są tutaj chyba na pierwszym piętrze. No restauracja też jest w miarę... Dobrze, że jest klimatyzacja włączona, chociaż wysoko temperatura ustawiona, ale, ale, ale da, da się przynajmniej siedzieć jakoś na spokojnie. Dobra, ja coś jeszcze zamówię, bo dziewczyny już mają. Kolejne, słuchajcie, miejsce zaliczone. Teraz się zbieramy na obiad, bo jest godzina dokładnie dochodzi druga po południu, więc czas coś zjeść. Tutaj wypiliśmy tylko i wyłącznie po szejku, tak żeby było przyjemnie i fajnie, tak? No co?
Time to go to the pirate pool.
No nie, Pirate Pool later, ok? Teraz musimy jeszcze lunch. We go eat lunch, ok? No, więc teraz zabieramy was do fajnej restauracji, którą już widzieliście kiedyś na naszych filmikach, ale dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć ją jeszcze raz. Zobaczcie, jakie fajne jedzenie tam jest do kupienia. Wspaniałe żeberka i kurczaki. I taki amerykański styl. Jedziemy. Pewnie kojarzycie już to miejsce. Byliśmy tutaj na urodzinach Christine ostatnim razem. Tu jest ta cała stodoła wybudowana na przyjęcia weselne. Za nami jest tutaj jeszcze wiatr, wiatrak, tak to się <laughs> nazywa po polsku. Przepraszam, zapomniałem i trochę jestem zamyślony. A tutaj jest całe to George Steakhouse. Do tego idziemy na obiad. Nie będziemy steków kupować, ale mamy już tutaj swoje ulubione żeberka, mamy swoje ulubione kurczaki i naprawdę jest fajne jedzenie tutaj. Przeważnie jest jakiś stolik zawsze wolny, chociaż dzisiaj widzę, jest bardzo dużo samochodów, więc może być ciężko. No ale pokażę wam zaraz, co, co kupiliśmy. Wejdźmy i zobaczmy, jak to wygląda. Uuu, bardzo dużo ludzi. Mam nadzieję, że się uda nam znaleźć jakiś stolik wolny.
Where? Maybe there. Let's go there. Tam sobie, tam mamy stolik wolny. Tam sobie z tyłu siądziemy. O, tutaj desery. Desery jakieś dobre. No tutaj mamy stolik. Tutaj siadamy, dobra. Skoro już tutaj jesteśmy, to słuchajcie, to pokażę wam jeszcze, jak wygląda jedzenie tutaj i jakie są ceny. My jak zawsze zamówiliśmy połowę żeberek za dziewięćset siedemdziesiąt pięć peso, e, chicken cały za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo jest super. Nie idziemy w steki, bo steki są tutaj bardzo drogie, znaczy ogólnie steki są drogie. E, I kilka osób mi mówiło tutaj, że nie są jakieś takie, nie są warte swojej ceny, może to tak. No bo trzy i pół tysiąca peso za chociaż jednego steka dla jednej osoby to trochę dużo. No taki najtańszy tutaj to jest chyba dwa tysiące peso, z tego co widzę. dwa tysiące peso to też jest sto pięćdziesiąt złotych przynajmniej. Ale wzięliśmy jeszcze jakieś takie appetizery, ym, te dynamity filipińskie. No zobaczycie zresztą za chwilkę, jak to wszystko przyjdzie. Tym razem nie ma pizzy i nie ma burgerów, no bo po prostu będziemy się wszyscy dzielić tym jedzeniem, co przyjdzie zaraz. I jeszcze wzięliśmy super sok, który jest tutaj, słuchajcie, e, tak zwany pitcher, czyli cały duży dzban tego. E, Mango Dragon Fruit za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć peso, co jest dużo, ale jak zobaczycie, jak to wygląda, a w ogóle jakbyście spróbowali, jak to smakuje, to po prostu bylibyście w szoku. Bo jest takie dobre. Dobra, czekamy na jedzenie. No i słuchajcie, już mamy wszystko w komplecie. Zobaczcie, jaki ładny kurczaczek. Em, dynamity, czyli to jest, e, ostre chili z serem w środku. No i oczywiście żeberka, ogromne, ryż. No i najlepszy sok, jaki jest tutaj dostępny, e, z dragon fruitem i mango wymieszane na świeżo. Rewelacja. Także zaczynamy, zaczynamy jedzenie. My, słuchajcie, już zjedliśmy, ale Emilia zobaczyła, że tam jest konik. Tak? Horse is there? Konik? No. I idziemy się właśnie przejść, zobaczyć go z bliska. Prąd niestety jeszcze nie wrócił, bo słyszymy, że tutaj nawet generator pracuje, który jest postawiony zaraz za tą plandeką. A ogólnie to też, słuchajcie, jest fajna akcja, bo oni akurat robią tutaj taki, można by powiedzieć, aquapark. Tutaj już można na zdjęciu zobaczyć i on będzie gdzieś zaraz za tą restauracją wybudowany. No więcej fajnie to będzie wyglądało. Kurde, ale ten generator buczy. Chodźcie mi tutaj. No jest tutaj konik, zobacz. Tam jest? Tam jest konik. Jest konik. Hello, sir.
Wow, <laughs> no, it's not allowed to ride a horse. What's his name, the horse name? Flash? His name is Flash, Emi.
Ride on the horse.
<laughs> It's only the sir is riding the horse, not for Flash, yeah?
Why?
No, why?
Why did Sir ride the horse for fur?
Because you don't know how to ride the horse.
But I know how. I know I'm brave.
No. Co jesteś? Brave?
Mm-hmm.
Tak?
Mm-hmm.
That mean like you don't scared to drive the horse?
Mm-hmm.
Hey, what's the horse in Polish?
Konik.
Konik, pięknie, konik. Ładny konik? What's the konik, what, what's the konik name?
I like the name.
Flash.
Flash.
Tak, Flash. Let's go see.
I wanna ride the horse.
Wow. No i słuchajcie, to będzie chyba koniec w dzisiejszym odcinku. My się już zbieramy, zbieramy się już, poczekaj mi się chwileczkę. Zbieramy się już do domu. Naprawdę jesteśmy zmęczeni, trochę wymęczeni tym wszystkim, bo od rana jesteśmy wcześniej na nogach. Nie widzieliście tego, ale byliśmy wcześniej jeszcze na markecie oczywiście i tam sobie śniadanie jedliśmy. Dziękuję wam, że byliście z nami do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czekam na wasze komentarze. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Emi, żegnamy się. Pa, pa. Co?
I wanna go to the pirate pool.
O, ale możesz powiedzieć papa?
Stop, Papa.
No. No. Emilia musi jeszcze jechać na basen.
I wanna go to the pirate pool.
No, papa.
Papa!